Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Czemu narcyz nigdy nie rusza naprzód? Możesz wyobrazić sobie, że goni cię jakieś dzikie zwierzę. Powiedzmy, że jest to niedźwiedź. Twój puls, bicie serca, tętno przyspiesza. Oddech się zmienia, jest coraz krótszy, a twoje ciało napełnia adrenalina. Twój mózg jest przeciążony. Stara się robić wszystko, by przetrwać. Tak zaprojektowana jest reakcja ucieczki albo walki. Tak wygląda krótkie niebezpieczeństwo i kończy się, gdy udało ci się uciec. Co się jednak dzieje, gdy niebezpieczeństwo nie przemija? Kiedy nie uciekasz kilku minut, lecz tygodniami, miesiącami, a nawet latami. Tak to wygląda, gdy masz kontakt z narcyzem, z osobą narcystycznie zaburzoną. Jesteś ciągle na krawędzi, zawsze oglądasz się za siebie, nigdy nie możesz w pełni osiągnąć spokoju. Nie możesz się zrelaksować. Twój mózg przypomina strefę działań wojennych. Twój centralny układ nerwowy jest uwięziony w trybie przetrwania. Czujesz, jakby na ciebie polowano. Czujesz to zarówno w sferze psychicznej, emocjonalnej, a czasami nawet fizycznej. Zamiast mieć szansę się wyleczyć, to wracasz do tego, co ci szkodzi. Wracasz do traumy raz za razem. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie rusza naprzód. Narcyz nie odpuszcza. A w tym materiale skupię się na tym, dlaczego narcyz nadal ma na twoim punkcie obsesję. Dlaczego wraca, niezależnie od tego, ile czasu minie. Narcyz nigdy nie może tak naprawdę, tak do końca odejść. Nie może odpuścić.
Narcyz potrzebuje kontroli, by móc poczuć, że żyje. Narcyz nie poszukuje miłości, poszukuje kontroli. A gdy już ma lub miał nad tobą kontrolę, to o tym nie zapomina. Byłeś jego zasilaniem, jego kolejną dawką. Gdy narcyz pozwala ci odejść, to tak jakby tracił część siebie. Bez kontroli czuje się bezsilny, próżny. Dlatego obserwuje, ugania się, nawet jeśli z oddali. Narcyz robi wszystko, by nadal być istotnym, by mieć znaczenie. Narcyz nie buduje poczucia własnej wartości, tak jak robią to normalni ludzie. Stałeś się jego tożsamością. Narcyz cię kopiuje, naśladuje, przejmuje twoje cechy, twoje wartości, a nawet twoją energię. Tak więc, gdy odchodzisz, to nie tylko jest to rozstanie, zerwanie. To dla narcyza kryzys tożsamości. Narcyz bez ciebie nie wie, kim jest. Dlatego trzyma się przeszłości, pamięci i obserwuje, czeka. Ma nadzieję na to, że wciągnie cię do relacji raz jeszcze, że dasz się nabrać na hoovering. Narcyz chce, żebyś bez niego cierpiał. Gdyby narcyz odpuścił, to oznaczałoby, że daje ci spokój. A narcyz nie może znieść nawet takiej myśli. Narcyz musi wierzyć w to, że nadal cię boli, że nadal cierpisz, że nadal masz złamane serce. Nie możesz zapomnieć i wierzysz w idealną, fałszywą tożsamość. Tym może nakarmić swoje ego. Dlatego narcyz w ten czy inny sposób może się pojawiać w twoim życiu, może o sobie przypominać. Nie dlatego, że cię kocha, nie dlatego, że mu zależy na tobie. Narcyz postępuje tak, ponieważ nienawidzi tego, że możesz poprawić swój stan. Możesz się z niego wyleczyć. Twój spokój zagraża jego iluzji, zagraża jego władzy.
Ego narcyza nie może poradzić sobie z odrzuceniem. Pamiętaj o tym, że narcyz może zrobić ci różne złe, chore rzeczy, ale sam nie może sobie poradzić z sytuacją, gdy ktoś zrobi mu coś podobnego. Kiedy w końcu pozbędziesz się narcyza, to rani jego kruche ego. Zamiast poradzić sobie z tym bólem, jak normalna osoba, narcyz chce się zemścić. Musi udowodnić sobie i tobie, że nadal jest rozchwytywany. Jeśli odrzuciłeś narcyza, to będzie poszukiwać zakończenia latami. Będzie poszukiwać powrotu, by się odegrać, a następnie cię odrzucić. To narcyz chce postawić kropkę nad i. Być może zobaczyłeś, kim naprawdę jest narcyz. Bez maski. Przejrzałeś go, zdemaskowałeś. Spośród tak wielu ludzi w życiu narcyza byłeś tym jednym, być może jedynym, który go rozszyfrował. Zobaczyłeś, kto jest za maską, kto tam się ukrywa, a dla narcyza jest to przerażające. Teraz znasz prawdę, a przez to jesteś niebezpieczny. Dlatego zamiast odpuścić, narcyz ma na twoim punkcie obsesję. Niezależnie od tego, czy będzie to bombardowanie miłością lub oczernianie, prześladowanie, stalking, to wszystko próba napisania historii na nowo, przepisania jej. W głębi narcyz wie, że widziałeś to, jak jest naprawdę i nie może tego znieść. Narcyz nigdy nie wykształcił z nikim prawdziwej, prawidłowej więzi. Dla narcyza w związkach nie chodzi o więź, nie chodzi o połączenie, chodzi o korzyści, o użyteczność. Tak więc, gdy związek narcyza się kończy, to nie będzie zastąpiony niczym prawdziwym. To kolejna wymiana, transakcja, układ. To kolejna iluzja. W głębi narcyz wie, że to jest puste. Dlatego może chcieć do ciebie powrócić. Nie z miłości. To, co miał z tobą, wydawało się dla niego bardziej prawdziwe niż to, co ma teraz. Narcyza prześladuje to, co utracił. Prześladuje go to, co go omija.
Dawniej narcyz cię nie cenił, brał cię za pewnik, twoje dobre cechy, twoją empatię, twoją lojalność miał za słabości. Lecz nawet narcyz może mieć chwilę olśnienia. A kiedy uświadomi sobie, że pozbył się czegoś rzadkiego, wyjątkowego, wartościowego, to wtedy go to pochłania. Poczucie winy, żal, wstyd. Narcyz nigdy się do tego nie przyzna. Ale to się pojawia, to trwa, to ma miejsce. Pewne rzeczy wypływają na powierzchnię nawet po latach. Zamiast się rozwijać, narcyz ma obsesję, ponieważ utrata kogoś takiego jak ty przypomina mu o tym, jaki jest beznadziejny, jaki jest zepsuty. Narcyz nie chce, byś wiedział o tym, że masz coś takiego, czego on nigdy nie będzie miał. Masz możliwości, by się wyleczyć, uzdrowić po toksycznej, wyniszczającej relacji. Możesz zmierzyć się z bólem, możesz go przetworzyć, wyciągnąć wnioski, wdrożyć zmiany. Możesz wyjść z tego silniejszy. Możesz stać się niezależny, wolny. Możesz odnaleźć spokój. A to wszystko przeraża narcyza. To są twoje supermoce. A narcyz jest do tego niezdolny. Narcyz nie może się wyleczyć. Zaprzecza, unika, zniekształca i niszczy. Więc kiedy ty się podnosisz, odzyskujesz energię, poprawia się twoje życie, to wtedy znowu pojawia się narcyz. Nie dlatego, że się zmienił. Pojawia się, ponieważ chce uniemożliwić ci wyzdrowienie. Chce uniemożliwić ci sukces. Narcyz chce zepsuć to, czego sam nie mógł zbudować. Chciał na zawsze cię uciszyć. Chciał uciszyć tą część ciebie, która teraz powraca ze zdwojoną siłą. Narcyz nigdy nie ruszy naprzód. Przynajmniej nie naprawdę, choć może udawać. Narcyz nigdy nie ruszy naprzód, dlatego robi wszystko, byś ty też nie ruszył naprzód. Robi wszystko, byś nie odzyskał wolności i spokoju.
Każdy dzień, każdy twój krok naprzód przypomina narcyzowi o tym, że utknął, a twój spokój jest dowodem na to, że nie potrzebujesz narcyza w swoim życiu. Narcyz tego nienawidzi, dlatego musisz się chronić. Musisz zadbać o swój spokój, o swoje bezpieczeństwo, o swoje zdrowie. Narcyz już wybrał. Pozostał w cyklu, który się nie kończy. A ty uwolniłeś się z tej pułapki. Narcyz nigdy nie ruszy naprzód, a ty możesz. Być może już się uwolniłeś, jesteś na dobrej drodze lub dopiero zrobiłeś pierwszy krok. Każda z tych możliwości jest lepsza od pozostawania w cyklu narcystycznej przemocy, w iluzji narcyza. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.